Merka Thota potrafiła manipulować materią i otwierać portale międzywymiarowe, a nikt ci o tym nie powiedział. Podczas gdy większość ludzi żyje podlegając prawom fizyki, starożytne cywilizacje manipulowały rzeczywistością jak elementami wielkiej kosmicznej gry. Nie tylko w to wierzyły, ale też stosowały tę wiedzę w świątyniach, rytuałach i budowlach, które do dziś łamią logikę. Thot, mistrz hermetycznych tajemnic, zapisał wibracyjny kod pozwalający przekroczyć ograniczenia materii. Wyobraź sobie, że możesz zmienić strukturę wydarzenia, kształtować rzeczywistość na swoją korzyść i uzyskać dostęp do równoległych wymiarów, używając jedynie własnego pola energetycznego. Ta wiedza była skrywana przez tysiąclecia, zachowana w szmaragdowych tablicach i rękopisach chronionych przed zniszczeniem przez czas. Ale dlaczego ten sekret został pogrzebany? Co Thot wiedział o Merce? Co pozwalało na dostęp do rzeczywistości wykraczającej poza nasze pojmowanie? I co najważniejsze, jak ta wiedza może zmienić twoje postrzeganie tego, co jest możliwe? W tym filmie odkryjesz, jak aktywować Merkabę, używając ukrytej nauki Thota, wibracyjnego kodu zdolnego przekraczać fizyczne ograniczenia i reprogramować rzeczywistość wokół ciebie. Ta duchowa technologia została opisana w szmaragdowych tablicach, gdzie Thot wyjaśnił, jak manipulować polami energetycznymi, by uzyskać dostęp do równoległych wymiarów i zmieniać fizyczne zdarzenia. Współczesna nauka zaczyna badać koncepcję pól energetycznych i manipulacji cząstkami subatomowymi, potwierdzając zasady, które Thot opanował tysiące lat temu. Badania nad spójnością serca pokazują, że elektromagnetyczne pole serca może wpływać na materię na poziomie kwantowym. Teraz nauczysz się opanować tę starożytną technikę, łącząc hermetyczną mądrość z odkryciami naukowymi, aby aktywować swoją własną Merkabę. Mgła unosiła się nad ruinami zapomnianej świątyni, ukrytej pod piaskami egipskiej pustyni. Zniszczone kolumny, pokryte starożytnymi inskrypcjami, rozpraszały blade światło prześwitujące przez szczeliny zawalonego sufitu. To tam, wśród cieni i echa zapomnianej przeszłości, stał Ele, ostatni potomek strażników Talents. Jego spojrzenie było głębokie, jak gdyby nosił w sobie wspomnienia całych epok. W jego rękach stary rękopis zapieczętowany symbolami lekko pulsował, niemal jakby oddychał. Z każdym krokiem ziemia pod jego stopami wibrowała, reagując na obecność czegoś, co pozostawało uśpione przez tysiąclecia. Elia zatrzymał się przed ołtarzem wyrzeźbionym z czarnego granitu.
na którym symbol Merkabah lśnił w idealnych linii świętej geometrii. Wziął głęboki oddech, zamknął oczy i wyszeptał słowa w zapomnianym języku. Powietrze wokół niego zdawało się gęstnieć, tworząc delikatne zniekształcenia w rzeczywistości, jak fale na tafli wody. Po wypowiedzeniu ostatniego słowa zaklęcia, symbole na ołtarzu zaczęły intensywnie się świecić. Głęboka wibracja rozbrzmiała w świątyni, odsłaniając ukryte inskrypcje na ścianach oraz aktywując geometryczne wzory tańczące w powietrzu niczym hologramy świata. Ele obserwował je w milczeniu, wiedząc, że portal się otwiera. Jednak nim zdążył zrobić krok do przodu, w oddali rozległy się krok. Szybko się obrócił, chowając manuskrypt pod płaszczem. Kto inny mógł wiedzieć o tym miejscu? Portal nadal drgał, a tajemnica Merkabah miała zostać odkryta. Szmaragdowe tablice wspominają, że tajemnica Merkabah nie jest odosobnioną zagadką, lecz częścią o wiele starszej wiedzy przekazywanej przez wieki przez cywilizacje, które opanowały sekrety świętej geometrii. Pierwszym kamieniem milowym była Atlantyda, istniejąca 12,0 lat przed Chrystusem w hermetycznych zapisach. Atlantyda nie była jedynie technologicznym imperium, lecz wibracyjnym centrum. Tam kapłani używali Merkabah do manipulacji polami energetycznymi, tworząc niewidzialne bariery chroniące miasto przed najeźdźcami i katastrofami naturalnymi. Dzięki geometrycznym rytuałom uzyskiwali dostęp do równoległych rzeczywistości i synchronizowali przepływ energii między wymiarami. Ta wiedza była zarezerwowana dla wtajemniczonych, tych, którzy opanowali kody Thota i zrozumieli moc wibracyjnej rezonancji. Drugim kamieniem milowym był starożytny Egipt, który istniał 3,0 lat przed Chrystusem, po upadku Atlantydy. Wiedza o Merkabach została zachowana przez kapłanów, którzy przekazali te sekrety Egiptowi. W świątyniach w Karnaku i Luksorze hierofanici praktykowali aktywację Merkabah podczas tajnych ceremonii, manipulując wibracyjnymi częstotliwościami, aby uzyskać dostęp do tego, co nazywali salami Amenti. Były to komory wymiarowe, gdzie czas i przestrzeń były plastyczne. Te rytuały były nie tylko duchowe, ale też naukowe, wykorzystując świętą geometrię jako duchową technologię do zmiany postrzegania rzeczywistości. Trzeci kamień milowy, mistyczna kabała z dłuższego wieku, pojawił się, gdy tajemnice Thota pozostawały ukryte w Egipcie.
W średniowiecznej Europie praktyka Merkaby narodziła się w ramach żydowskiej tradycji mistycznej. Uważana za boski rydwan, Merkaba była wizualizowana w głębokich stanach medytacyjnych, by uzyskać dostęp do siedmiu niebieskich poziomów. Kabaliści wierzyli, że synchronizując umysł i serce, praktykujący może przekroczyć fizyczne ograniczenia i dotrzeć do drzewa życia w jego wibracyjnej formie, doświadczając wyższych stanów świadomości i manifestacji w świecie materialnym. Te trzy kamienie milowe to fragmenty niewidzialnej osi czasu zachowanej w symbolach, inskrypcjach i ukrytych tekstach. Od Atlantydy po Egipt, a z Egiptu do średniowiecznej Europy, Merkaba zawsze była portalem do manipulowania rzeczywistością, utrzymywanym w tajemnicy dla tych, którzy potrafili rozszyfrować kody pozostawione przez Thot. Współczesna nauka zaczyna badać koncepcje rozwijane tysiące lat temu w szmaragdowych tablicach. Badania przeprowadzone przez HeartMath Institute, jeden z najbardziej renomowanych ośrodków badań nad spójnością serca, pokazują, że ludzkie serce generuje potężne pole elektromagnetyczne, które wpływa nie tylko na ciało, ale i na otoczenie. Według badaczy, gdy umysł i serce działają w synchronizacji, wzmacnia się to pole, co wywiera bezpośredni wpływ na rzeczywistość fizyczną. Dodatkowo, badania Nassima Harameina w dziedzinie fizyki kwantowej ujawniły, że struktury geometryczne są podstawą tworzenia czasoprzestrzeni. Haramein udowodnił, że kwantowa pustka, wcześniej uważana za pustą, to w rzeczywistości pole wibracyjne ciągle w ruchu, ustrukturyzowane przez świętą geometrię. To odkrycie koresponduje z zasadami Merkaby, gdzie wyrównanie określonych form geometrycznych generuje pole energetyczne zdolne do manipulowania częstotliwościami i osiągania wyższych stanów świadomości. To, co opisano jako podróż międzywymiarową przez Merkabę, nauka zaczyna rozumieć teraz jako rezonans wibracyjny, proces łączący pola elektromagnetyczne z manipulacją materią. Krok pierwszy. Wyrównanie mentalne i częstotliwości. Aktywacja Merkaby zaczyna się od synchronizacji umysłu z sercem, tworząc spójne pole elektromagnetyczne. Aby to osiągnąć, konieczne jest wejście w stan koherencji wibracyjnej. Ćwiczenie polega na rytmicznym oddychaniu. Wdychaj głęboko przez 4 sekundy. Wstrzymaj oddech na kolejne 4. Wydychaj przez 4 i powtórz cały cykl. Ten proces synchronizuje półkule mózgowe i stabilizuje rytm serca, co umożliwia utworzenie początkowego pola energetycznego. Podczas ćwiczenia wizualizuj złote światło płynące środkiem Twojego ciała, tworzące energetyczną oś sięgającą od podstawy kręgosłupa aż po czubek głowy.
Ta oś jest centralnym filarem Merkaby, wibracyjnego portalu podtrzymującego sakralne geometrie w ruchu obrotowym. Skup się na tym świetle, wyobrażając sobie każdy oddech jako impuls rozszerzający to pole. Gdy oś wibracyjna jest już ustabilizowana, następnym krokiem jest aktywacja geometrycznych form Merkaby. Wizualizuj dwa połączone tetraedry otaczające twoje ciało. Jeden skierowany ku górze, męska energia, drugi skierowany ku dołowi, żeńska energia. Te dwa elementy symbolizują uniwersalną polaryzację, a gdy są zsynchronizowane, tworzą spójne pole energetyczne. Zacznij wyobrażać sobie powolny obrót tych tetraedrów w przeciwnych kierunkach. Górny wiruje zgodnie z ruchem wskazówek zegara, podczas gdy dolny kręci się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Rotacja powinna być płynna i stała, jakby idealnie zgrywała się z biciem twojego serca. Ten ruch generuje pulsujące pole magnetyczne, aktywując pierwszą fazę Merkaby. Te dwa kroki stanowią fundament początkowej aktywacji Merkaby, ustanawiając niezbędną częstotliwość, która pozwala na dostęp do wymiarowych portali i manipulowanie przepływem energii wokół ciebie. Krok trzeci to świadoma rotacja geometryczna, prowadząca do przyspieszenia wirujących w przeciwnych kierunkach tetraedrów. W tym etapie synchronizacja oddychania i wizualizacji jest kluczowa. Z każdym wdechem wyobrażaj sobie, że tetraedr obraca się coraz szybciej, wzmacniając pole magnetyczne wokół ciebie. Wraz z przyspieszeniem rotacji pole światła zaczyna się rozszerzać, otaczając całe twoje ciało. To światło nie jest jedynie wizualizacją. To rzeczywiste pole energetyczne, które oddziałuje na otoczenie, powodując subtelne zniekształcenia powietrza i zmianę częstotliwości w twoim otoczeniu. Na tym etapie Merkaba zaczyna przejawiać się w sposób namacalny, synchronizując twoje wibracje z hermetycznymi kodami. Przechodząc do kroku czwartego, czyli zakotwiczenia w polu kwantowym. Teraz, gdy Merkaba jest w ruchu, kolejnym krokiem jest połączenie jej z polem kwantowym. Proces ten nazywany jest wibracyjnym zakotwiczeniem. Aby to zrobić, skup uwagę na centralnym punkcie między dwoma tetraedrami, wibracyjnym rdzeniu Merkaby. Wizualizuj nić światła rozciągającą się z centrum Merkaby w nieskończoność, łączącą się z kwantową matrycą wszechświata. Ta nić działa jako kanał energetyczny, pozwalając na wzmocnienie i synchronizację wibracji generowanych przez Merkabę z polem kwantowym.
To połączenie umożliwia dostęp do równoległych wymiarów i manipulację zdarzeniami na fizycznej płaszczyźnie. Zakotwiczenie tworzy stabilność w polu energetycznym, pozwalając mu pozostać aktywnym dłużej, bez rozpraszania wygenerowanej energii. Na tym etapie Merkaba jest gotowa, by wpływać na rzeczywistość wokół ciebie. Krok piąty. Rozszerzenie percepcji sensorycznej. Gdy Merkaba jest zakotwiczona w polu kwantowym, następnym etapem jest rozszerzenie percepcji zmysłowej. W tym momencie pole energetyczne wokół ciebie zaczyna wychwytywać subtelne wibracje, które wcześniej umykały twojej uwadze. Dźwięki, ruchy, a nawet zamiary innych mogą być postrzegane znacznie wyraźniej. Aby wzmocnić to połączenie, skup się na ruchu tetraedrów oraz na rytmicznym oddechu. Z każdym wdechem wizualizuj pole rozszerzające się jak świetlista kula, która obejmuje wszystko wokół ciebie. Celem jest odczuwanie przepływów energii, dostrzeganie miejsc większej gęstości i wyższej częstotliwości. To zasada czytania wibracyjnego, której Thot nauczał inicjowanych w świątyniach Atlantydy. Krok szósty. Zaawansowana ochrona wibracyjna. Gdy Merkaba jest w pełni aktywowana, pozwala nie tylko manipulować rzeczywistością, ale pełni także funkcję energetycznej tarczy. To pole chroni przed zewnętrznymi wpływami, negatywnymi myślami, a nawet energetycznymi manipulacjami. Aby wzmocnić tę ochronę, wizualizuj dodatkową warstwę złotego światła otaczającego Merkabę, uszczelniając ją w nieprzenikliwej częstotliwości. Ta wibracyjna tarcza potrafi rozpraszać gęste energie i blokować zewnętrzne zakłócenia, utrzymując twoje pole harmonijne i zgodne z hermetycznymi kodami. Thot nauczył, że ta ochrona jest niezbędna, aby praktykujący mógł utrzymać integralność energetyczną podczas dostępu do wyższych wymiarów. Krok siódmy. Synchronizacja z liniami czasowymi. Ostatni etap ramy to synchronizacja z liniami czasowymi. Zaktywowaną i chronioną Merkabą możliwe jest uzyskanie dostępu do alternatywnych rzeczywistości i projektowanie konkretnych intencji w pole kwantowe. Proces ten polega na wizualizowaniu przyszłych wydarzeń i formułowaniu intencji, aby kształtować je poprzez częstotliwość Merkaby. Thot opisał ten proces jako chodzenie między liniami czasowymi, wykorzystując pole wibracyjne do dostosowywania wydarzeń i synchronizacji rzeczywistości. Ta technika nie tylko manifestuje pragnienia na płaszczyźnie fizycznej, ale także zmienia wzorce energetyczne, które bezpośrednio wpływają na bieg wydarzeń. Szedłem przez korytarze oświetlone tańczącymi płomieniami. Dźwięk jego kroków odbijał się od kamiennych ścian świątyni.
W jego rękach znajdował się stary manuskrypt, który odziedziczył po przodkach. Dziedzictwo Thota, mistrza hermetycznych tajemnic. Od najmłodszych lat słyszał historię o Merkabie, polu światła zdolnym do przekraczania wymiarów i manipulacji rzeczywistością. Ale do tamtej chwili wszystko to były tylko legendy, aż zdecydował się ją aktywować. Pod bladym światłem księżyca Elia ustawił się w centrum ołtarza. Jego ręce rysowały symbole w powietrzu. Każdy ruch odbity w złotym blasku tańczącym wokół niego. Głęboko wdychał powietrze, łącząc się z rytmem kosmicznego oddechu, czując, jak każdy puls energii przepływa przez jego ciało. Wizualizował dwa splecione tetraedry wokół siebie, wirujące w przeciwnych kierunkach, tak jak nauczył Thot w szmaragdowych tablicach. Rotacja przyspieszyła, a ja mogłem poczuć, jak powietrze wokół niego wibruje. Niewielkie zniekształcenie światła zaczęło się formować, jakby sama struktura rzeczywistości była kształtowana mocą Merkaby. Otoczenie wokół niego zmieniło się. Kolory stały się intensywniejsze, dźwięki wcześniej niesłyszalne odbijały się w oddali, a jego zmysły się rozszerzyły. Można było wyczuć pulsującą energię każdego kamienia, subtelny przepływ czasu płynący w różnych kierunkach. Ale to właśnie, gdy próbował wyprojektować intencje w pole kwantowe, ujawniła się prawdziwa moc. Wizualizowałem konkretne wydarzenie. Barierę energetyczną wokół świątyni, nieprzeniknioną energetyczną osłonę. Gdy tetraedry obracały się z wysoką częstotliwością, poczuł puls rozprzestrzeniający się w powietrzu. Świątynia rozbłysła złotym światłem, a przezroczysta warstwa pojawiła się, okrywając każdy centymetr struktury. Następnego dnia próba najeźdźców, by przekroczyć barierę, została udaremniona. Błądzili bezradnie, nie mogąc odnaleźć świątyni, jakby niewidzialna mgła ich zmyliła. Obserwowałem z oddali, wyczuwając nieustanny puls Merki, który chronił to święte miejsce. W tej chwili zrozumiałem, że Merkaba to nie tylko mistyczne pojęcie, ale duchowa technologia zdolna kształtować samą rzeczywistość. To, co kiedyś było jedynie legendą, teraz stało się namacalne na jego oczach. Bariera wytrzymała przez wiele dni, niezłomna, aż w końcu postanowiłem ją rozproszyć. Moc manipulacji materią, ochrony wymiarów i tworzenia alternatywnych rzeczywistości była w jego rękach, a on wiedział, że to dopiero początek. Wiele osób może twierdzić, że aktywacja Merki to tylko mistyczna abstrakcja, duchowa metafora bez rzeczywistego wpływu na materiał. Jednak współczesne badania nad koherencją serca i polami elektromagnetycznymi pokazują coś zupełnie innego.
Ludzkie serce generuje pole energetyczne, które potrafi zmieniać wzorce wibracyjne wokół siebie. Jeśli samo skupienie się na pozytywnych emocjach potrafi zmienić częstotliwość pola elektromagnetycznego, wyobraź sobie, co się dzieje, gdy to skupienie zostaje wzmocnione przez świętą geometrię Merkaby. Thot nie pozostawił tych nauk jako tylko alegorii. Zakodował uniwersalne prawa, które nauka powoli zaczyna odszyfrować. Różnica między wiarą a doświadczeniem tkwi w praktyce. Teraz, gdy rozumiesz naukowe i duchowe tajemnice stojące za Merkaba, nadszedł czas, aby osobiście doświadczyć tej aktywacji. To ćwiczenie zostało stworzone na podstawie nauk Thota oraz współczesnych odkryć dotyczących pól elektromagnetycznych. Na każdym etapie będziesz zgłębiać kolejne warstwy własnej wibracji, synchronizując umysł, serce i pole energetyczne w jedną częstotliwość. Faza pierwsza. Energetyczne przygotowanie. Znajdź spokojne miejsce. Usiądź prosto, stopy pewnie postaw na ziemi. Zamknij oczy i oddychaj głęboko, czując, jak powietrze wypełnia twoje płuca. Wdech przez 4 sekundy. Zatrzymaj oddech na 4 sekundy. Wydech przez 4 sekundy. Powtórz ten cykl 3 razy, koncentrując się wyłącznie na dźwięku swojego oddechu. Poczuj, jak każda część twojego ciała rozluźnia się, a twoja częstotliwość zaczyna się dostrajać. Faza druga. Stabilizacja osi wibracyjnej. Wyobraź sobie złoty promień światła spływający z czubka twojej głowy aż do podstawy kręgosłupa. Ten promień to twoja oś wibracyjna, centralny punkt aktywacji Merkaby. Z każdym oddechem światło to nabiera intensywności, rozprzestrzeniając się wokół twojego ciała i tworząc stabilne, pulsujące pole energii. Poczuj energię płynącą, jakby powietrze wokół ciebie wibrowało. Faza trzecia. Formowanie tetraedrów z ustabilizowaną osią wibracyjną. Zacznij wyobrażać sobie dwa splecione tetraedry wokół swojego ciała. Górny wskazuje ku górze, obracając się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Dolny wskazuje ku dołowi, obracając się w przeciwnym kierunku. Rotacja jest płynna i stała, idealnie zsynchronizowana z twoim oddechem. Z każdym cyklem oddechu rotacja nabiera tempa, tworząc lekko magnetyczne pole wokół ciebie. Faza czwarta. Przyspieszenie i rozszerzenie. Teraz wyobraź sobie, że tetraedry obracają się z dużą prędkością, tworząc wir światła, który otacza całe twoje ciało. Pole to rozciąga się poza przestrzeń fizyczną, łącząc się z otaczającym światem. Wizualizuj to pulsujące światło, które tworzy delikatne zniekształcenia w powietrzu, jakby sama rzeczywistość wibrowała na twoje wezwanie.
Faza piąta. Zakotwiczenie w polu kwantowym. Skup się na centralnym rdzeniu Merkaby, czyli punkcie przecięcia tetraedrów. Wyobraź sobie nitkę światła sięgającą od tego punktu w nieskończoność, łączącą cię z wibracyjną matrycą wszechświata. Poczuj to połączenie, jakbyś dotykał samej tkanki rzeczywistości. Faza szósta. Zakończenie i zamknięcie. Weź głęboki oddech i powoli spowolnij rotację tetraedrów, utrzymując stabilne złote światło wokół siebie. Powoli otwórz oczy, odczuwając wibracyjne przesunięcie w każdej komórce swojego ciała. Merkaba została aktywowana. Aby usystematyzować wszystko, co dotychczas odkryliśmy, podsumujmy główne elementy Merkaby. 3. Synchronizacja mentalna i częstotliwościowa, synchronizacja umysłu z sercem, tworzenie stabilnego pola wibracyjnego. 2. Rotacja geometryczna i zakotwiczenie kwantowe, aktywacja tetraedrów obracających się w przeciwnych kierunkach, generująca pole elektromagnetyczne zdolne do dostępu do wyższych wymiarów. 1. Rozszerzenie zmysłów i manipulacja rzeczywistością, wzmocnienie postrzegania wibracyjnego, energetyczna ochrona i synchronizacja z liniami energii. Teraz masz w swoich rękach mapę do aktywacji Merkaby i przekraczania fizycznych ograniczeń, odkrywając ukryte rzeczywistości opisywane przez starożytnych sprzed tysięcy lat. Technologia duchowej Merkaby to nie tylko starożytna koncepcja, ale rzeczywista praktyka, która przetrwała wieki, zachowana przez tych, którzy znają moc manipulowania częstotliwościami i dostęp do wyższych wymiarów. Thot w swoich naukach ujawnił, że kody stworzenia są zapisane w świętej geometrii, a Merkaba jest pojazdem do podróży między wymiarami rzeczywistości. Kiedy aktywujesz Merkabę, nie tylko masz dostęp do pola energetycznego, zmieniasz swój sposób interakcji z wszechświatem. Stajesz się punktem wpływu zdolnym do zmiany przepływu energii, tworzenia wibracyjnych barier i precyzyjnego manifestowania swoich intencji. To nie jest mistyczna obietnica, lecz zasada hermetyczna udokumentowana i potwierdzona współczesną nauką. Jak powiedział Hermes Trismegistos w swoich wiecznych słowach, kto pojmie moc myśli, posiada klucze do tajemnic wszechświata. Pamiętaj, Merkaba nie jest odległą czy niedostępną ideą. Jest w tobie i czeka na aktywację. Opanowując swoje pola wibracyjne, nie tylko zmieniasz sposób postrzegania, przekraczasz bariery rzeczywistości. Wiedza, którą właśnie otrzymałeś, ma moc przemienić sposób, w jaki postrzegasz i wchodzisz w interakcję z rzeczywistością. Thot pozostawił te kody jako dziedzictwo dla tych, którzy odważą się rozszerzyć świadomość i manipulować wibracjami wszechświata.
Jeśli ta wiadomość do ciebie przemawia, zostaw like, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych ujawnionych sekretów. Napisz w komentarzu Thot Merkaba, obudź się we mnie, aby wzmocnić to połączenie wibracyjne i przypieczętować swoje zaangażowanie w tę mądrość. Podziel się tym filmem z kimś, kto jest gotów obudzić ukrytą moc Merkaby. Ekspansja tej energii zaczyna się od ciebie. Kliknij ikonę na ekranie, by dostać się do następnego portalu i odkryć jeszcze głębsze warstwy uniwersalnych praw. Rzeczywistość układa się zgodnie z rytmem tych, którzy opanowali kody pozostawione przez starożytnych.